Ja muszę iść po większe wiadro, niestety. A, pigwa. Pigwa właściwa. Musiałam zdjąć, ona jeszcze nie dojrzała, bo ona cała musi być taka, o, żółciutka. Jak gdzieś się jedzie do koleżanki, to zawsze za kierownicą, więc też nie wypada pić. Jest taki jak dżemik z pigwowca. Szkoda, tam za drzewami nie widać, tam też jeszcze przepięknie jest. Oj, zaczyna się nowy dzień. Zobaczymy. Będzie dobry. Trochę wypuściłam kury, bo jestem tu w tych zaroślach, więc myślę, że nic nie przyjdzie, żeby je mi ukraść. Trochę, trochę na wodę, na dowodzę do porządku to wszystko. Jeszcze gałęzi ogrom. Nie wiem, nie ma rębaka niestety. Jak to będzie wszystko przerobić? No nic, jakoś nikt ple- przecież w plecy nie goni. Teraz moim zadaniem pozbierać jest pigwowiec. Już takie piękne, żółte już są owocki. O, też zarośle wszędzie pokrzywa, wszędzie pokrzywa. Nie wiem, co z nią robić, jak ją wyplenić. Ktoś może, o jak dobrze, tyle pokrzywy, to tyle, to przecież takie lekarstwo. Tak, takie lekarstwo, jeśli ono rośnie gdzieś na łące albo pod płotem, tylko że nie na grządkach i, i, i nie w sadzie, niestety. Tam jeszcze widzę trochę jabłek, gdzie niegdzie jest. To właśnie te są, które takie, co rozpadają się jak śnieg. Więc możliwe, że jeszcze z parę słoiczków zrobię e, dżemu. O, no a teraz, teraz mówię pigwowiec. Tu u mnie taki duży krzak i jeszcze jest jeden, o tam też. Także teraz będę zajmować się tym. Ja muszę iść po większe wiadro, niestety. Jeszcze ich tu trochę jest. To, je te, to tylko jeszcze na jednym krzaku, jeszcze drugi jest do zbioru.
No tu widzę, że prawdziwa uczta była. Ciekawe, kto to wyjada. Pewnie jakieś ptaszki, no bo kto jeszcze? Albo, albo jakie myszki, bo takie wrażenie, jakby na niektórych widać było ślady takich drobniusieńkich, malusieńkich dziobków, yy, ząbków, ale może właśnie dziobków. No dzisiejsze zbiory na ten moment. O, tak, pigwowiec pójdzie dzisiaj do przerobienia. Nie wiem, chyba będę drobno mielić i e, gotować. Tak jakby taki, no dżem, nie dżem, ale coś takiego, żeby można było potem na przykład do kubka łyżeczkę zalać wrzątkiem i takie. Orzechy to nazbierałam po prostu, bo akurat ten pigwowiec rośnie pod orzechem włoskim. Dzikus zwykły. Nie wiem, zobaczę, tam ich dużo jest, tylko zobaczę, jak one będą się łupać. Czy w ogóle uda się coś z nich wydostać, bo to, jak mówię, to taki dziczka, która rośnie. No nie wiem, ile ten dom jest, tyle rośnie. Świętej pamięci teściowa pewnie gdzieś zostawiła jedną wiotkę, która z orzecha gdzieś tam się wykiełkowała. Pigwa, pigwa właściwa. Musiałam zdjąć, ona jeszcze nie dojrzała, bo ona cała musi być taka o, żółciutka, ale musiałam zdjąć, bo malutkie drzewo, takie, ja wiem, dwa trzydzieści, dwa i pół metra wysokości, góra miała na sobie o trzydzieści kilo owoców i już go gięło do ziemi, więc musiałam zdjąć. Gruszki takie bardzo smaczne, ale niestety są we, wewnątrz kamyki. No jeśli ktoś wie, co to kamyki w gruszkach, to wie, o co chodzi. No to papryki to tak zdjęłam po prostu, bo jeszcze są pomidory, jeszcze dużo jest jabłek. Boże, jabłek do przerobienia e, i szkoda, szkoda zostawić, no ale, ale na dziś będzie to. Mrozów jeszcze na razie nie zapowiada się, więc będę powoli robić. Pomidory jeszcze są, też trzeba będzie przerobić pomidory koniecznie. Ale na dzisiaj tak, pigwa i gruszka to pójdą do dojrzewania do stodoły.
Orzechy na razie postawię na kocioł, żeby schły. No a te jabłka to wziąłem tak sobie do zjedzenia. No a dzisiaj o papryka i pigwowiec. I w tym roku pierwszy, pierwszy raz za wiele, wiele lat normalnie dojrzały różowe winogrona. Tu takie trochę jeszcze zielone, niby nie dojrzałe, ale one bardzo słodkie, czyli one już nabrały swojego cukru, bo zazwyczaj szara pleśń zjada i po prostu jeszcze takimi małymi zielonymi wszystko pokrywa się tą szarą pleśnią. W tym roku jednak ja już taką dużą porcję do butelek zamknęłam. No, te, to teraz zrobię i jeszcze taką porcyjkę można nazbierać. I ten sok jest dużo smaczniejszy, słodszy niż z fioletowych tych półdzikich. Praktycznie cukru można nie dodawać. Kiedyś u mojej mamy była papryka taka. Ona była nieduża taka i wyglądała takim temp, jakby serduszko z takim tępym końcem. Była tak mięsista, miała takie grube ścianki, że w środku prawie nie zostawało miejsca. Tylko nasionka i nic. Nazywali ją dlaczegoś papryka pomidorowa. Nie mam pojęcia dlaczego pomidorowa, no ale yy, może dlatego, że wtedy pomidory po podobne były. No ja cały czas szukałam nasion takiej papryki. I w tym roku, znaczy na wiosnę znalazłam takie na paczuszce, były takie bardzo podobne, nieduże i takie serduszkowe. Ja taka szczęśliwa wysiałam. No jest byle co. Mało tego, że cieniutkie ścianki, to jeszcze i w smaku nie, nie. Powiedzmy tak, średnio, nawet może troszkę niżej, poniżej średniego. Także niestety to nie są te. No i teraz będę, umyłam oczywiście. Teraz będę, oj, rozcinać. Twarde bardzo są, więc trzeba. Oj, mówią, że bardzo dobra nalewka jest z tych ziarenek, ale jakoś nie, nie mam ochoty za naprawdę. Te, te wewnątrz nie są bardzo, nie takie jak u jabłek lub gruszek, takie twarde, szorstkie te przegródki, więc ja będę po prostu tak ciąć, wyczyszczać od nasionek i od takich tych samych przegródek. Potem będę Na maszynce mielić i zasypywać cukrem. O, o taki. No nie wiem, te ziarenka mnie kuszą trochę, żeby nalewkę zrobić. Pestkówkę ponoć. No niby pestki są szkodliwe, a z drugiej strony pestkówka od dawna uważa się za jedną z najsmaczniejszych nalewek. Więc jak to pogodzić jedno z drugim, to ja tak naprawdę nie wiem. Ale chyba nie będę ja nic takiego robić, ze względu na to, że oj, pić tych nalewek u nas nie ma komu. Ja nie piję, syn nie pije. Jak gdzieś się jedzie do koleżanki, to zawsze za kierownicą, więc też nie wypada pić. No i wychodzi tak, że teraz takie spotkania towarzyskie praktycznie schodzą na zero. <laughs> Więc nie wiem, czy mam, mam ja ochotę na te jakieś pestkówki jeszcze. Tak trochę już w domu zimno się robi, trzeba będzie iść kocioł rozpalić. Nie wiem, jak to tej zimy będzie. Miała być termomodernizacja, ale kolejki takie, że my swojej kolejki nie doczekaliśmy się, obiecają nam na wiosnę, ale tak czy inaczej jakoś zimę przezimować trzeba. Ja tak podejrzewam, że chyba jak już trzeba będzie na stałe palić kocioł, to chyba ja przejdę na noc do pokoju starszego, bo to on zazwyczaj w nocy podkładał, on w nocy pracował przy komputerze i, no i podkładał. O, bo jeśli ja zacznę w nocy niedospana biegać po swoich stromych dziewięciu stopniach schodów, to mogę i na wózku wylądować. A palić w nocy trzeba, bo jak bywało czasem, jak tylko gdzieś i starszy zaśnie, ja się nie obudzę w nocy, nikt nie podłoży do kotła, to obudzi, obudzimy się o szóstej rano, jak młodego do szkoły w, w, odprowadzać, a na termometrze dziesięć jedenaście stopni. Więc jak dla domu to jest oczywiście bardzo mało. Więc w nocy trzeba będzie palić.
Nie wiem, jak na razie to strach mi myśleć o tej, o tej zimie. Przy tym, że poprzednio to zimy praktycznie nie było. To takie temperatury mieliśmy. czternaście piętnaście stopni w domu to była norma. Kocioł aż skacze, a temperatura w domu wyżej się nie podnosi. Więc nie wiem, jaka jest przyczyna. Ja tu wszystko mówię na to, że ten, ten grzyb, ta wilgoć w domu tak, tak go wychładza. Dobra, będę, oj, twarde bardzo. No, będę dalej działać. No i mam zmielone już te pigwowce. To pięciolitrowy garnek, więc prawie pełny. Jak jeszcze już jest późno, już prawie dwudziesta pierwsza. Trochę zajęło mi to. Nawet pęcherze na rękach. I ręce takie pomarszczone, pomarszczone, źle widać. O, trochę mi to zajęło, więc owoc jednak drobny i bardzo twardy. No i teraz co? No zasypię cukrem. Już jutro będę gotować, bo dzisiaj już jestem wykończona. Także nie przełączajcie się. Zaraz będzie ciąg dalszy. No i w końcu ja skończyłam. To jeszcze jest sok z winogron różowych. Jest trochę inny taki kolor, nie taki malinowy jak był w pierwszej porcji, bo tam były same dojrzałe takie różowe winogrona. Tym razem był różowy i zielony. Mimo że zielony, ale słodkie, dojrzałe. Po prostu nie nabrały, już nie zdążyły nabrać koloru. Dlatego kolor jest taki brudnawy. No i to jest taki jak dżemik z pigwowca. Krótko gotowany z cukrem, więc potem zimą można będzie tak na, na kubek wrzątku łyżeczkę i będzie super witaminowa herbatka. No, tyle tego wyszło mi. Teraz ja wam troszkę pokażę tego, co zrobiłam ostatnio, póki nie miałam jak na podwórku działać, więc siedziałam przy stole. E, tą czarownicę i aniołka to widzieliście w poprzednich moich filmach na pewno. Teraz co jeszcze? No dynki. O, oczywiście o tej pory, porze jak bez nich, prawda?
To są takie dynki do dekoracji. Jeszcze pomyślę, jakie, jakie dekoracje akurat zrobię. Trochę liści uzbierałam, trochę szyszek. Zobaczę, jak to będzie. Tak, to, to dynki. Są takie czarownice z włóczki. One są jednakowe absolutnie, tylko dwie na stojaczkach, dwie stojące takie, a dwie wiszące. Ta cały czas się odwraca. One są absolutnie jednakowe we wszystkim, oprócz tego, że można zawiesić, a można postawić. Kolejne to są takie aniołki. Nie wiem, cały czas nie mogę znaleźć miejsca, na którym dobrze by było widać ich. I cały czas mi się odwracają. Takie. Też są absolutnie jednakowe, różnią się tylko kolorem paseczków i kokardek we włosach. I kolejne aniołki, teraz kolorowe, z serduszkami. Też są absolutnie jednakowe, tylko już w kolorowych sukienkach. Wiszące aniołeczki. Zaraz ja wam powiem wymiary. Znaczy ta dynka taka największa, brązowa, o gdzieś tak szesnaście centymetrów średnicy, wysokości dwanaście. Ta będzie u nas średnica dwanaście, dwanaście i pół.
O, ta mniejsza średnica dziewięć, dziewięć i pół. No, z tych takich innych trochę. Ta ma dziesięć średnicy, ta najmniejsza ma siedem średnicy i ta ma siedem i pół, tylko że ta jest troszkę wyższa niż ta. Tak, to będą dynki. Teraz te małe aniołki. Małe białe aniołki. Ja będę bez zawieszki, bo ją zawieszkę można i krótszą, i dłuższą zrobić. Więc tak, sam aniołek jedenaście i pół do dwunastu centymetrów. Ten taki biały. Teraz kolorowy. Kolorowy z serduszkiem. Też będę bez wieszaczka mówić. Jest siedemnaście, siedemnaście i pół centymetra. Wysokość, długość, nie wiem jak tam dobrze, prawidłowo powiedzieć. No i teraz te małe czarownice. O, jeszcze nitka jest. Mała czarownica. Bo tamte, które ja Wam pokazywałam na tym, na filmie poprzednio, to tam była większa, a ta razem z kapelutkiem będzie, razem z kapelutkiem będzie dziewiętnaście centymetrów. O, także takie są rozmiary. No i te, które, y, które stojące, przecież na tym stojaczek chowa się pod dołem jakby sukienki, a jest to samo, siedemnaście osiemnaście centymetrów.
I moi drodzy, jeszcze chcę zaznaczyć, że wszystko, co ja Wam pokazuję, można u mnie kupić albo zamówić w dowolnym kolorze, w dowolnym rozmiarze, to jak już komuś się spodoba. I mogę wystawiać rachunki także. Nawet jeśli trzeba, można i tak. Wszystkie kontakty, znaczy wszystkie linki do kontaktu, wszystko będzie w opisie pod filmem. Także zapraszam. Pomożecie w rozwoju mojego kanału i w moim życiu <laughs> nielekkim. Dlatego zapraszam do zamówień.